Witam Państwa bardzo serdecznie. O, ekstra. Drodzy Państwo, bardzo mi jest miło. Dziękuję Państwu za zaproszenie. Nazywam się Michał Mikulski, jestem prezesem Egzotechu, jestem też doktorem nauk technicznych w zakresie inżynierii biomedycznej i biocybernetyki, magistrem automatyki i robotyki, w Komisji Europejskiej ekspertem reviewerem w Horyzoncie dwa tysiące dwadzieścia i przychodzę do Państwa z dobrą nowiną. Robotyka jest już wśród nas, jest już dostępna i jest stosowana. I o tym moja dzisiejsza prezentacja. Chcę się z Państwem podzielić tym, co roboty robią w rehabilitacji, jak pomagają fizjoterapeutom, jak pomagają służbie zdrowia w radzeniu sobie z problemami niewystarczającej ilości specjalistów i z obsługą bardzo trudnych przypadków pacjentów. Tutaj na zdjęciu ośrodek rehabilitacyjny AMED z Katowic, czyli też na Śląsku, który ma cztery nasze roboty rehabilitacyjne Luna E M G. To zdjęcie nie jest tylko akcją marketingową, tam są rzeczywiście, rzeczywi-, rzeczywiści pacjenci, którzy skorzystali z naszego sprzętu i, i, i działają i rehabilitują się w Amedzie. A generalnie nie chciałbym, jako że jako prezes to człowiek zawsze chwali to, co własne, chciałbym, żebyście nie ufali tylko mi i mojemu doświadczeniu naukowemu, ale zobaczyli, co mówią, co mówią, co mówi rzeczywiście rynek. Luna E M G to jedno z najbardziej innowacyjnych urządzeń na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat, to jest z Wojskowego Instytutu Medycznego. Urządzenie w znacznym stopniu odciążyło pracę fizjoterapeutów, to jest Wojewódzki Szpital Rehabilitacyjny numer trzy w Rybniku, który też ma cztery Luny swoją drogą, a jak rozmawiamy o automatyzacji. Pacjenci domagają się wykorzystania Luny E M G w ich programie rehabilitacji, to jest Wojskowy Szpital Kliniczny z Polikliniką w Lublinie. A Luna E M G znacząco przyspiesza efekty terapeutyczne, to jest Instytut Medyczny imienia Jana Pawła drugiego w Szczecinie. A robot Luna E M G jest innowacyjnym urządzeniem i powinien być w każdym gabinecie fizjoterapeutycznym, to jest Regionalny Szpital w Kołobrzegu. A i tutaj fajnie, jak ktoś z Państwa naukowcem jest, to sześćdziesiąt dziewięć i dwa procent czasu cztery roboty pracowały jednocześnie, gdzie dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu były obsługiwane przez jednego terapeutę, a wykorzystanie urządzeń umożliwia nam nieprzerwaną pracę nawet w sytuacji znacznego ograniczenia ilości personelu. To jest ośrodek rehabilitacyjny kwitnąca w Polsce. A pozwoliłem sobie przyporządkować, e, opinię z Polski, jako że jesteśmy w centrum Polski w Zabrzu, jak mówimy dzisiaj. A ja pozwoliłem sobie przygotować, co zresztą złożę na, na ręce Ministerstwa Zdrowia, e, dzisiaj do pana Piotra, a sto dwadzieścia stron pozytywnych referencji na temat robotyzacji, z których większość pochodzi z Polski. A u nas często w kraju mówimy o tym, że Polska nie jest tak dojrzałym rynkiem jak na przykład rynek niemiecki, francuski, amerykański. Mówimy, że mierzymy się z problemami, które w Polsce występują i na pewno tak jest. A niemniej jednak da się to zrobić, da się, e, z-, ulepszać polską służbę zdrowia, o czym dzisiaj.
A EGZOTech w dwa tysiące dziewiętnastym, znaczy w skali dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dziewiętnastego przez Deloitte'a był wybrany jako najszybciej rosnąca firma z branży healthcare'u i life science, druga najszybciej rozwijająca się w Polsce, piąta najszybciej rozwijająca się w centralnej Europie na osiemnaście krajów, z wzrostem dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt procent w skali czterech lat. I to jest wzrost wyłącznie przychodów netto ze sprzedaży, a nie uwzględnia to ani grantów unijnych, ani zwiększenia personelu, ani niczego innego. A tak to działało. I powiedzmy tą, tą tendencję dalej kontynuujemy. A dostaliśmy nagrodę specjalną E Y-a jako, jako nagroda specjalna w konkursie Przedsiębiorcy Roku. Zdobyliśmy nagrody takie jak Polskiej Rady Biznesu. A, no i mamy gigantyczną ilość pozytywnych referencji od naszych klientów i to jest niejako, żadna nagroda nie zastąpi tego. Sprzedaliśmy ponad dwieście pięćdziesiąt robotów Luna E M G na całym świecie, z czego sto pięćdziesiąt robotów jest sprzedanych i wdrożonych w Polsce. A więc u nas tutaj na rynku lokalnym jesteśmy a, na szczęście i nieszczęście ręko, firmą polską, dalej jesteśmy patriotami i staramy się pracować nad zmianą i wspomaganiem naszej polskiej służby zdrowia, sprzedając jednocześnie na trzydzieści dwa kraje na świecie. Zatrudniamy pięćdziesiąt trzy osoby w Polsce, w Hongkongu i w Niemczech, gdzie mamy nasze biura. No więc pytanie jest, gdzie ten problem występuje? Czy rzeczywiście, czy rzeczywiście jest coś, co możemy zrobić ze służbą zdrowia, żeby pomóc służbie zdrowia zmagać się z gigantycznymi i trudnymi problemami? I roboty, i to, co robimy, jak można na to odpowiadać? No przede wszystkim mamy problem z gigantyczną ilością pacjentów, których musimy obsługiwać, gdzie średni czas rehabilitacji pacjenta neurologicznego, czyli tam, gdzie jest udar, uraz rdzenia kręgowego, choroby neurodegeneracyjne, jest niewystarczający względem danych klinicznych, które mówią o czasie terapii. Mówimy o tym, żeby pacjent powinien być rehabilitowany czterdzieści pięć minut lub wzwyż na zlokalizowany uraz bądź niedowład, podczas gdy realia w Unii Europejskiej dla pacjentów udarowych to jest dwadzieścia dwie minuty dziennie średnio na pacjenta neurologicznego, coś co nie spełnia wskazań klinicznych. Ale to nie tylko pacjenci. Mamy problem z zatrudnianiem fizjoterapeutów w Polsce i w Europie. W Niemczech dwa tygodnie temu e, robiliśmy tournée po Niemczech, tworząc nasze biuro. W każdym ośrodku rehabilitacyjnym, w, których, w którym byliśmy, a brakowało fizjoterapeutów. W jednym dziesięć etatów, w drugim pięć etatów. Nasza terapeutka, która jeździ z nami, dostała ofertę pracy od każdego ośrodka, w którym byliśmy. Dla tych z Państwa, którzy zatrudniają fizjoterapeutów, no ja się trochę bałem, natomiast nasza koleżanka Kasia jest fenomenalna i dalej jest z nami, nie przyjęła ofert od firm niemieckich. Natomiast to są realia rynku niemieckiego. Na rynku polskim zaczynamy to widzieć. Coraz cię-, częściej ciężko jest Zatrudnić dobrych fizjoterapeutów. Ich stawki dobrze, że rosną i to jest a, akurat jestem cały za tym, natomiast jest ich niewystarczająca ilość. Nie mamy już decyzji, którą możemy podjąć, zatrudnienia większej ilości fizjoterapeutów. Musimy podjąć decyzję, jak pomożemy naszym fizjoterapeutom być e, superbohaterami fizjoterapii. Jak to zrobimy? I my właśnie robimy to robotami. A jeżeli chodzi o pomoc takiemu fizjoterapeucie, te, te rezultaty są natychmiastowe. Zwiększanie ilości pacjentów, których terapeuta może podjąć. Dla placówek prywatnych to najczęściej przekłada się na wzrost przychodów, bo terapeuta może z czterema pacjentami jednocześnie pracować, co już pod, podkreśliliśmy na naszym sprzęcie. Natomiast staram się, żeby to nie była prezentacja marketingowa. Na wielu rodzajach sprzętu da się to zrobić i dlatego roboty ogólnie w rehabilitacji mają znaczenie. A usprawnia to także samą pracę terapeuty. Ona jest mniej intensywna fizycznie, gdzieś gdzie ten kręgosłup po trzydziestu latach pracy w rehabilitacji nie znaczy, że nie będzie tak zużyty z wykorzystaniem robotów. Jest praca znacznie ciekawsza. My mamy dwa sprzęty główne. Jednym z nich to jest robot rehabilitacyjny Luna E M G. Tworzymy też elektromiografy z elektrostymulacją, więc urządzenia mniejsze, urządzenia do telerehabilitacji, także do pracy z pacjentem w domu, do, pacjen- do także pracy pacjenta samodzielnego. A jeżeli chodzi o Lunę, no to jest ona najdokładniejszym robotem neurorehabilitacyjnym na świecie, jeżeli chodzi o dokładność elektromiografii i dokładność dynamometrii do mierzenia tego, jaki jest aktualny stan pacjenta. Mierzymy, rehabilitujemy, podpowiadamy a terapeucie, jak najlepiej z, z pacjentem pracować i dokumentujemy dla pacjenta, ale także dla ubezpieczyciela, także dla służby zdrowia, jaki ten progres pacjentów jest. I mamy klientów, którzy pracują bezpośrednio z ubezpieczalniami z, w taki sposób, by udokumentować możliwość poprawy zdrowia pacjenta, a, a także w, chociażby w sprawach sądowych, także Luny są wykorzystywane jako diagnostyczny sprzęt. Przy Stelli ta sama sytuacja, chcieliśmy stworzyć najdokładniejszy elektromiograf na świecie, tak też zrobiliśmy. Jest to polski u nas elektromiograf, porównując do, do firm takich jak Noraxon, Delsys na świecie. Także miło mi jest powiedzieć, że polska myśl technologiczna a, działa i tutaj udało się nam coś takiego osiągnąć. A w tym momencie jesteśmy w serii produkcyjnej sześciuset takich elektromiografów i o ile już jesteśmy największym producentem robotów w Polsce i roboty Luna E M G są najpopularniejszym robotem rehabilitacyjnym w Polsce już, to Stelle jeszcze nie, ale w przeciągu kolejnych dwóch lat planujemy, żeby, planujemy, żeby były najpopularniejszym elektromiografem. A krótko powiem, że dystrybuujemy także inne roboty, od egzoszkieletów do reedukacji chodu i pomagających pacjentom z urazów, z urazami rdzenia kręgowego, to jest zarówno dla placówek, jak i dla pacjentów samodzielnych do rehabilitacji i do korzystania w domu. A przez sprzęt do wizyjnej oceny zdrowia pacjenta i rehabilitacji na systemach wizyjnych. Tutaj mamy takie dwie firmy, które dystrybuujemy. A No ale pytanie jest, czy Polska jest fenomenalnym rynkiem, bo z tym, o tym mogę się z Państwem podzielić. No przede wszystkim nie, ja z kolei przychodząc tutaj nie mogę nie powiedzieć o gigantycznym zaangażowaniu Ministerstwa Zdrowia w ostatnich latach. A, i to, jak e, dofinansowana i jak wspierana była publiczna służba zdrowia przez Ministerstwo Zdrowia, jest nie do przecenienia, jeżeli chodzi o rehabilitację. W szczególności programy takie jak program profilaktyki i leczenia chorób układu sercowego, sercowo-naczyniowego, PolCard, który był w latach dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, oraz Narodowa Strategia Onkologiczna, która jest między dwa tysiące dwudziestym a dwa tysiące trzydziestym. To, to, to w mojej ocenie i w ocenie a wszystkich szpitali, około sto dwadzieścia szpitali wyposażyło się w zaawansowany sprzęt, których opinie mamy spisane. A to jest gigantyczny sukces Ministerstwa Zdrowia w finansowaniu publicznych służb, publicznej służby zdrowia, za co dziękujemy i gratulujemy tutaj w ministerstwie, bo przez wiele lat mówiło się o tym, czy ministerstwo pomaga. Publiczna służba zdrowia walczy i zmaga się z problemami finansowymi, gdzie zakup sprzętu nowoczesnego był nierealny. De facto wyłącznie zyskowne, rentowne, duże podmioty prywatne były w stanie pozwolić sobie na sprzęt i na robotyzację. A dzięki Ministerstwu Zdrowia teraz to się zmieniło i publiczna służba zdrowia wyposaża się w taki sprzęt, za co raz jeszcze gratuluję. A jeżeli chodzi o możliwości wspierania przedsiębior-, przedsiębiorców, tutaj pan profesor wspomniał, że rzeczywiście jest to wyzwanie a, znaleźć wkład własny. Ja to potwierdzam, znalezienie inwestorów prywatnych w Polsce, za granicą w skali, która jest potrzebna do rozwoju sprzętu, nie jest niczym, nie jest niczym łatwym. Natomiast to, co jest dobre w Polsce, no to jest gigantyczna ilość programów, które pomagają finansować się podmiotom z inwestycji. Czyli na przykład Narodowe Centrum Badań i Rozwoju w ramach swojej szybkiej ścieżki, ale także innych programów. Agencja Badań Medycznych teraz z programem rozwoju robotów i sztucznej inteligencji, czy też regionalne programy takie jak Śląskie, takie jak u nas Regionalne Śląskie Centrum Przedsiębiorczości. To są świetne możliwości. Teraz w Krajowym Programie Odbudowy czy w Reakcie E U, który nie tylko jest w Polsce, widać kolejne możliwości, z których będziemy mogli korzystać. EGZOTech zdecydowanie korzysta. Kiedyś było to w okolicach czterdziestu procent naszego rocznego budżetu na projektach, wtedy kiedy to finansowanie było krytyczne. Teraz jest to poniżej piętnastu procent na dwudziestomilionowym budżecie, którym EGZOTech dysponuje i, i wydatkuje. Gdzie dalej niejako badanie i rozwój jest, jest, są, są krytyczne dla nas, nasze budżety, nie tylko firmowe, ale na R and D do dwa tysiące dwudziestego trzeciego to jest ponad trzydzieści milionów złotych nadal, a większość finansowana z projektów unijnych na kolejne systemy zrobotyzowane i kolejne produkty na rzecz rehabilitacji i służby zdrowia.
Co mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o wyzwania? No wiadomo jest, że życie nie jest perfekcyjne. A ja akurat uważam, my planujemy sobie, kiedy będziemy więksi niż nasi amerykańscy konkurenci, a więc my to liczymy w latach i we wzroście przychodów rocznym i, i rentowności. Niemniej jednak, co, co, nad czym można się zastanowić w Polsce jako, jako dalsze wyzwania? A dla nas dwie rzeczy występują. No, refundacje i kodowanie w Ministerstwie Zdrowia, w Narodowym Funduszu Zdrowia jest, jest wyzywające. To znaczy dalej podchodzimy do, do kodowania w postaci pracy indywidualnej z pacjentem punktowanej wyżej niż czterokrotna praca grupowa z pacjentem. Nie ma w tym momencie dobrych kodów refundacyjnych, które pozwalają dofinansować pracę ze sprzętem. Przez co jest to wyzywające, ponieważ podmiot publiczny nie powinien być tylko motywowany dofinansowaniem z Ministerstwa Zdrowia, mimo że jest fenomenalne swoją drogą, a powinien też móc się sfinansować w ramach pracy z pacjentami. Bo podmiot prywatny nie ma problemu. Razy cztery praca indywidualna z pacjentem i takie najczęściej są praktyki, nie obniżają podmioty um, stawki za pracę zrobotyzowaną, czterech pacjentów, cztery roboty, jeden terapeuta. A natomiast w publicznej służbie zdrowia nie jest to realne, ponieważ nie jest już to indywidualna praca z pacjentem, to już jest praca grupowa, która jest mniej opłacalna niż indywidualna. Więc to jest coś, nad czym warto się pochylić i zobaczyć, jak możemy to sfinansować dla podmiotów publicznych, by dać im szansę być konkurencyjne bez dofinansowań w dłuższym spektrum czasowym. No i drugie, co jest istotne, ja gorąco polecam kontynuację polityki Ministerstwa Zdrowia, bo teraz w rehabilitacji, tak jak mówiłem, wiele lat nie było żadnego finansowania. Gdy się zaczęło, wyniki są natychmiastowe i, i, i gigantyczne i pozytywny feedback od pacjentów, od fizjoterapeutów, od lekarzy, od prowadzących szpitali są, są widoczne jasno. No i to chciałem Państwu powiedzieć, także dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam, jeżeli w czymkolwiek moglibyśmy pomóc, służymy do Państwa dyspozycji w Egzotechu. Dziękuję bardzo.